Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie na ziemi wiarę, gdy przyjdzie? Drodzy bracia w powołaniu kapłańskim, księdzem archiprezbiterem Janem na czele i z ojcem kaznodzieją dnia dzisiejszego, drogie siostry zakonne, drodzy bracia i siostry zebrani tu wokół Chrystusowego ołtarza. Jaki jest świat, który nas otacza? Na to pytanie szukamy odpowiedzi od naszego dzieciństwa, od niemowlęctwa niemal, bo obserwujemy świat, słuchamy opinii o wydarzeniach mających miejsce na tym świecie i staramy się mieć wyrobione zdanie o tym, jaki ten świat jest. W zależności od tego, kto nam opowiada o świecie, w zależności od tego, jakie bodźce do nas docierają, udzielamy sobie samym różnych odpowiedzi. Tak jak swego czasu piosenkarz wyśpiewał: dziwny jest ten świat. Z różnych względów jest dziwny. Także poprzez te informacje, które dostarczają nam media, które obficie faszerują nas informacjami o wydarzeniach tragicznych, o wypadkach drogowych, o wojnach, o kłótniach pomiędzy ludźmi, pomiędzy politykami czy zwykłymi ludźmi. Dziwny jest ten świat pod względem także różnych zagrożeń, które czyhają na człowieka. Ale Chrystus dzisiaj zwraca naszą uwagę na to, że dziwny jest ten świat, gdy chodzi o, o naszą wiarę. Jaki jest ten świat, gdy chodzi o wiarę ludzi. To zdanie Chrystusa wypowiedziane na końcu dzisiejszej perykopy ewangelicznej jest niezwykle mocne. Czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Chodzi o powtórne przyjście Chrystusa. A zresztą, jak dobrze wiemy, gdy analizujemy poszczególne perykopy ewangeliczne, fragmenty ewangeliczne ukazujące życie Chrystusa, Jego nauczanie, zauważamy, że istotą Jego nauczania jest przekonanie ludzi o tym, że On jest Mesjaszem, Zbawicielem świata, że On przyniósł dobrą nowinę o zbawieniu. Zauważmy, że opis cudów bardzo często jest związany z tym, aby przekonać uczniów, że słowa Jezusa z Nazaretu są prawdziwe, że cuda potwierdzają te słowa. Tak było choćby w przypadku opisu pierwszego cudu, jakim było rozmnożenie, jakim było przemienienie wody w wino w Kanie Galilejskiej. Autor Ewangelii, święty Jan Apostoł, opisując to wydarzenie, podsumowuje je bardzo, bardzo sensownie i krótko. Uczynił to Jezus po to, aby uwierzyli w Niego Jego uczniowie.
Drodzy siostry i bracia, jak to jest z naszą wiarą? Jak jest z wiarą współczesnego człowieka? Obserwujemy przedziwne sytuacje, które jeszcze kilkadziesiąt lat temu były niezrozumiałe. Że dzisiaj, gdy pojawia się jakiś kryzys u młodego człowieka czy starszego, to szukamy różnych psychologów, różnych terapeutów. Dawniej, przed kilkudziesięcioma laty, szukało się Kościoła, szukało się sakramentów świętych, spowiedzi, porady duchowej. Dzisiaj patrzymy na ludzi, którzy deklarują się, że są wierzącymi, ale gdy popytamy ich o wierność dekalogowi, o wierność poszczególnym przykazaniom dekalogu, mówią: ja jestem wierzącym, ale właśnie, ale to przykazanie czy tamto przykazanie jest na, nie, jest, nie jest na dzisiejsze czasy. Ciśnie się więc na ustach słowo, gdy widzimy ludzi, którzy spektakularnie zrywają swoją więź z Kościołem, z Panem Bogiem, deklarują się jako ludzie niewierzący. Czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi? Bo On szuka człowieka, szuka wiary w nas, ludziach. Zauważmy, na samym początku, po upadku pierwszych rodziców, przy grzechu pierworodnym, Pan Bóg szuka Adama i Ewy. Gdzie jesteś? Gdy, gdy prorok Eliasz, zniechęcony swoim działaniem, ucieka na pustynię, słyszy głos od Pana Boga: co ty tu robisz, Eliaszu? Powinieneś być gdzie indziej. A gdy nadeszła pełnia czasu poprzez tajemnicę wcielenia, Chrystus jako dobry pasterz szuka, szuka zagubionych owiec. Szuka przez cały czas swojej działalności, zwłaszcza działalności publicznej. Szuka, prowokując, zachęcając do wiary w Jego misję, w Jego zadanie. I właściwie to poszukiwanie trwa cały czas. Można by przytoczyć epilog tego poszukiwania w czasie ziemskiego życia, który miał miejsce na Kalwarii. Tam na Kalwarii został odnaleziony, wyznał wiarę święty Łotr, jeden z patronów naszej przemyskiej archidiecezji. Wspomnij na mnie, gdy będziesz w swoim królestwie. I usłyszał najkrótszą formułę beatyfikacyjną, jaka kiedykolwiek została wypowiedziana. Dziś ze mną będziesz w raju. A niedługo potem, już po śmierci Chrystusa, setnik, który obserwował to wszystko, co się wydarzyło na Kalwarii, wyznał wiarę, mówiąc, to był zaiste Syn Boży.
Drodzy siostry i bracia, trzeba więc pomyśleć o tym, co robić, aby w nas wiara nie ustała. Bardzo często porównujemy wiarę do chybotliwego płomienia świecy, która pięknie świeci, robi wrażenie żywego płomienia i takim jest, ale jakże łatwo go zdmuchnąć, jakże łatwo może zagasnąć, jeżeli zabraknie, jeżeli zabraknie troski o, o ten płomień. Co robić, aby przejść drogą, która prowadzi do umocnienia wiary, do tego, aby zachować wiarę, aby cieszyć się tą wiarą do końca naszego życia? Zauważamy choćby w naszej ojczyźnie, że nieraz jesteśmy jako duszpasterze, biskupi, kapłani nieraz zniechęceni, tyle wysiłków w katechezę, tyle różnych spotkań, jak choćby to dzisiejsze, a tak bardzo bolesne sytuacje, które świadczą o pewnym jakby dystansie do Pana Boga, do Kościoła, dystansie do wiary. Aby tę wiarę w sobie utrzymać, trzeba, jak to przekonuje nas o tym objawienie Boże, przejść pewne etapy. Pierwsze, trzeba mieć uszeregowaną, uformowaną, dobrze uformowaną hierarchię wartości, na szczycie której jest Pan Bóg. Trzeba ciągle na nowo odnawiać sobie to przekonanie, że numerem jeden w moim życiu nie jest nikt inny, ani nic innego, jak tylko Pan Bóg. Nie pieniądz, nie zmysłowość, nie praca, ale właśnie Pan Bóg. Jeżeli Jego postawimy na pierwszym miejscu, to potem pokaże się, że, że uformujemy sobie sumienie według wskazań Dekalogu i objawienia Bożego, że to sumienie będzie nam pomagało rozróżnić zło od dobra i opowiedzieć się po stronie dobra. Będzie także to przekonanie, że Pan Bóg kieruje światem, że posyła swojego Syna, że działa w Duchu Świętym, że ustanawia Kościół, to spojrzenie pomoże nam z wiarą popatrzeć na Kościół. Kościół rozumiany jako wspólnotę bosko-ludzką. Ludzką, bo jesteśmy tam w tym Kościele ze swoimi obciążeniami, swoimi grzechami, a boską, bo tam są święci, a najbardziej świętym jest Pan Bóg, Chrystus, Duch Święty, Matka Najświętsza i święci nasi. Jeżeli uznamy właśnie te wartości Pana Boga, ustanowione przez Chrystusa Kościół, to wtedy pojawią się owoce. Te owoce, o których tak pięknie mówi święty Paweł w liście do Galatów, którym jest miłość, radość, pokój, uprzejmość, życzliwość, opanowanie. Te owoce, które prowadzą do miłości wobec drugiego człowieka.
Bo szczęście człowieka, jak to powiada jeden z pisarzy, na ziemi zaczyna się dla niego wtedy, kiedy zapominając o sobie, zacznie żyć dla bliźnich. Jakże bardzo ważna jest praktyka życia z wiary. Wiara to nie tylko zbiór jakichś informacji, nawet nie tylko zbiór prawd katechizmowych, które są bardzo ważne, ale to zgodność naszej wiary, naszych przekonań z życiem. Bardzo lubię opowiadać historię, którą wyczytałem w jednym z tygodników katolickich. Historia ta opowiada o młodym człowieku, który w pewnym momencie swojego życia pod wpływem narzeczonej postanowił przyjąć chrzest, bo był nieochrzczony. Przygotowywał się do tego sakramentu zgodnie z praktyką Kościoła, a jego koledzy z pracy dowiedzieli się o tym, że ich kolega będzie ochrzczony. Postanowili zrobić mu niespodziankę. Wybrali się do kościoła, uczestniczyli w obrzędzie Chrztu Świętego. Zobaczyli jego zdziwienie, kiedy on zorientował się, że są w kościele, a najpiękniejsze i zarazem najtragiczniejsze było zdanie, które wypowiedział do swoich kolegów. Nawet nie wiedziałem, że wy jesteście ochrzczeni i wierzący. Czego im brakło? Brakło im, brakło im potwierdzenia swoim życiem, brakło im świadectwa, które powinni składać w oparciu o swoją wiarę. Oby, drodzy siostry i bracia, Chrystus znalazł w nas żywą wiarę. Obyśmy uświadomili sobie, że mamy niezwykły dar, o którym można powiedzieć, że jest podobny do szkatułki, która jest zamknięta, a gdy ją otworzymy, to możemy znaleźć wielkie skarby prawdy, prawdy objawione. Możemy znaleźć w tej szkatułce także drogę do zdobycia łaski Bożej. Możemy znaleźć w tej szkatułce dobrze uformowane sumienie, możemy znaleźć tam sakramenty święte, możemy tam znaleźć i znajdujemy Słowo Boże. Ale znowu, znowu korzystając z przykładów, możemy powiedzieć, że czasami jesteśmy podobni do człowieka nowoczesnego, który ma superkomputer, który ma ten komputer ustawiony gdzieś na dobrym miejscu w swoim mieszkaniu. Ma także najnowocześniejszy program do tego komputera. Ale obie, oba te przedmioty leżą obok siebie na półce. Są, prawdę mówiąc, nieużyteczne, poza tym, że są może punktem chluby, chwały, ambicji. Jeżeli programu nie włożymy do komputera, jeżeli go nie zainstalujemy, to jeszcze mało. Trzeba tego programu używać.
Coś podobnego ma się, coś podobnego ma miejsce w przypadku naszej wiary, którą otrzymujemy jako depozyt od rodziców, tę szkatułkę wiary. Jeżeli my jej nie otworzymy, nie korzystamy, nie szukamy łaski Bożej, nie dbamy o spokojne sumienie, nie korzystamy z sakramentów świętych, nie pochylamy się nad Słowem Bożym, nie szukamy kontaktu z Panem Jezusem, to wtedy możemy powiedzieć, że mamy skarb zakopany, skarb nieużywany. Co mamy czynić? Przede wszystkim uświadomić sobie, że wiara jest łaską. Stąd też bardzo sensowna jest prośba apostołów: Panie, przymnóż nam wiary. Kto stoi, niech patrzy, aby nie upadł. Nikt z nas nie może powiedzieć, że ja już jestem tak wierzący, tak pewny wiary, że nic mi nie zaszkodzi. Kto trzy dni z rzędu się nie modli, ryzykuje wiarę. Jest jakby przejście do, do tego tematu, który Chrystus dzisiaj proponuje, by zastanowić się nad wiarą. Kto trzy dni z rzędu się nie modli, ryzykuje wiarę. Nasze życie ma być modlitwą, nasze codzienne dni mają być ubarwione, upiększone tą modlitwą, a wzorem tej modlitwy jest nie kto inny jak Chrystus, Matka Najświętsza. Kiedy czytamy życiorys błogosławionej Karoliny Kózkówny, kilkunastoletniej dziewczyny, podziwiamy jej zamiłowanie do modlitwy. Modlitwy prostej, tradycyjnej, opartej o wypróbowane formy religijne, o śpiewanie godzinek, o śpiewanie gorzkich żali, o śpiewanie pieśni maryjnych, o modlitwę różańcową. Ona otworzyła szkatułkę, nie tylko przyglądała się pięknym nabożeństwom, ale i w nich uczestniczyła. Miała uformowaną hierarchię wartości. Kochała Słowo Boże, tak jak rodzina Józefa i Wiktorii Ulmów, którzy są świadkami na dzisiejsze czasy. Oni też mieli uformowaną drogę wartości w relikwiarzu, który był uroczyście wnoszony na beatyfikację. Zawarta jest piękna symbolika. Ulmowie ukazani są jako owoce drzewa życia, a tłem tej rodziny są dwie wspólnoty. Wspólnota domu, domowego kościoła, kościoła domowego, ale także wspólnota parafialna, bo ukazane są zarysy kościoła parafialnego. Chociaż po ludzku sądząc, i Karolina Kózkówna, i Ulmowie ponieśli klęskę. Zostali umęczeni w różny sposób, a jednak zachowali swoje człowieczeństwo, zachowali wiarę, zachowali wierność Bożym przykazaniom.
Ceńmy sobie skarb wiary, przekazujmy go innym, choćby przez udział w tym spotkaniu, w tym forum charyzmatycznym, choćby przez to, że wrócimy przecież do domu posłuszni poleceniu Kościoła, które słyszymy na końcu mszy świętej: idźcie w pokoju Chrystusa, idźcie w wierze, głosić tę wiarę słowem, czynem, przykładem, bo wiara związana jest ze świadectwem życia. Niech słowa, które dzisiaj wyśpiewamy, niech słowa, które często wypowiadamy w czasie mszy świętej, głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale, będą naszą duchową wiązanką. Powtarzajmy te słowa często, żeby one były takim skróconym, skróconym wyznaniem wiary. Czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę, gdy przyjdzie? Gdy znajdzie wiarę we mnie, w każdym z nas, czy znajdzie wiarę we współczesnym świecie? To zależy od Jego łaski, ale także i od nas, a na pewno łaski Bożej nam nie zabraknie. Amen.